Mortal, zawijaj do domu. Przypał twój dom jest z kartonu. Kartoni na plecach cię nosi po willi. Spoko, nie powiem nikomu. Sam mnie do tego zmusiłeś. Chciałeś distraka na siłę. Teraz cię rucham lirycznie tak samo jak na twoją matkę się ślinie. Ups, to jest taki kawał mordo, ups, to jest prowokacja losu, ups, to jest tylko test na IQ, ups, Jazzy gwiazdeczka przez drive-thru. Kiedyś w Minecrafta graliśmy non stop, przecież byliśmy tylko kumplami. Teraz ci szajba odbiła pieniędzmi i fejmem, są poubierani w Armani. Z tego, że żyjesz se wili za bańki nie swoje, a jakiegoś friza. Sukces zawdzięczasz nie sobie, aż muli, bo w bani ci świszczy tak potężna bida. Bida, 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 bida. Nie wiem, nie pytajcie. Jak już pewnie się domyśliliście, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony Mortalciu. Nie, żebym go śledził czy coś, ale sprawdziłem i zaczął nagrywać nowe filmy? What? Czy kontrakt z Gen Z już się skończył?
Widzowie, niestety dzisiaj się wyprowadzamy z Fiką i z Kęgarkiem. Ale nie z tego domu, tylko z tego.
Never mind. A tak swoją drogą to jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to zapraszam serdecznie do subskrybowania po obejrzeniu tego filmu i wtedy stwierdzicie, czy faktycznie warto to zrobić. Koguci kącik inteligencji. Po 3 latach widzę jedno. To, co nagrał Inkoguto, było tylko toksycznym hejtem Mortalcia. Tymczasem dzisiaj, w 2022 jest jednym z ciekawszych <laughs> ludzi na YouTubie, mającym git content i ponad 700 tysięcy subskrypcji. <laughs> Czy to był hejt? Zdecydowanie tak. Czy ten film jest sprzed 3 lat? Tak. Czy w 3 lata może się zmienić? Też tak. Czy w jakimś innym filmie, który pojawił się po tym filmie, odnosiłem się do moich popełnionych błędów? Chyba tak. Ja tam staram się w sumie nie oceniać, kto co ogląda i kto co lubi. Humor jest zresztą subiektywny. Natomiast osobiście uważam, że są o wiele ciekawsi ludzie na YouTubie, którzy mają git content, biorąc pod uwagę fakt, że dzisiejszy film, który będziemy oglądać, nazywa się Jem tylko fast food przez 72 godziny. Tak, git content. 700 tysięcy osób chce oglądać, jak gościu je fast food. Quality content. Piękne. W ogóle to jest mega zabawne, że ja muszę ludziom tłumaczyć, że to, co robię, jest tylko dla beki. Wiem, że to <laughs> brzmi memiarsko, ale to jest w 100% prawda. Ja nie mam nic do nikogo osobiście, bo nie znam tych ludzi. Zakładam, że Mortalcio personalnie jest wspaniałym człowiekiem i ciekawą osobą i jedyne, co mogę powiedzieć, to pogratulować mu sukcesu. A to, że wykorzystuję jego personę jako mem i czasami robię sobie z niego jaja, nie oznacza, że go nie lubię albo go nie szanuję. No dobra, zupa z bobra, to jak to już mamy z głowy, to obejrzyjmy dzisiaj, co wpalał Mortalcio.
<laughs>
Widzowie, nie ukrywając, ja nie jestem osobą, która najlepiej się odżywia na świecie.
Mówisz, totalnie nie widać. A tak swoją drogą chce mi ktoś wytłumaczyć, dlaczego multimilionerzy, bo chyba tak mogę w tym momencie nazwać Mortalcia, dlaczego do kurzego kupra ci ludzie nie potrafią sobie ogarnąć jakiejś diety, cateringu i pójść na siłownię, jeżeli jedyne co robią, to siedzą w willi i nagrywają TikToki i inne filmy. Gdybym ja miał zdrową dietę i catering, to napalałbym siłownię codziennie, żeby wyglądać jak Arnold Schwarzenegger i czuć się jak p***ny Bóg. Ale nie, po co dbać o swoje ciało? Bez sensu.
Pierwsze, co zawsze robię codziennie, to puszczam sobie muzyczkę na fulla na głośnikach.
O nie, on jest jednym z nich. To jest jeden z tych kolesi, który zawsze bierze ze sobą głośnik. I nigdy, ale to nigdy nie można mieć z nim absolutnej ciszy.
A wy, widzowie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, w tym momencie zostawcie łapkę w górę i komentarz, bo zawsze jest...
Na 350 tysięcy farbuję głowę na dwa kolory. Czy youtuberzy naprawdę potrzebują jakiegoś celu, pokroju, ilość followersów, żeby zrobić z siebie pajaca? Amen, come on, nie możesz tego zrobić totalnie za darmo? Widzowie, kochani, trzy łapki w kuper, wsadzam sobie palca w dupę!
Uwaga. 78, 81, a wy oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, jak 48 godzin jedzenia fast foodów działa na waszą wagę.
God damn, Mortalcio chyba nie obejrzał tego filmu, w którym tłumaczę mu, że w 24 godziny pierdoląc fast foody nic się nie zmieni. Jeżeli gościu myśli, że dodając 2 dni coś się zmieni, to jest w błędzie. W poprzednim filmie dałem wam odpowiedź na samym końcu, ale będę teraz miłym kogutem i dam wam odpowiedź na samym początku. Przed ważeniem się wypijcie jakieś 3 litry wody. 3 litry wody oznacza 3 kg. Gratuluję, właśnie wygraliście challenge na bycie ulaną kurwą.
Subway.
To nie jest przypadkiem tak, że Mortalcio mieszkał jakoś tak bardzo długo w Anglii czy coś i to nie jest przypadkiem też tak, że to jest jakaś nazwa własna czy coś w tym stylu i wypadałoby czytać tak, jak jest poprawnie, czyli Subway. Tak, płacą mi za to, dzięki.
Po prostu moim celem przez najbliższe 48 godzin jest jedzenie, co mi się podoba, co chcę z fast foodów. Nie będę się ograniczał, czy jest to tłuste. Po prostu chcę zobaczyć, jakie zmiany zajdą w moim ciele.
Żeby zobaczyć jakieś realne zmiany w ciele wpierdalając same fast foody, przydałoby się coś takiego kontynuować przez 30 dni, a nie 3 dni. Ale co ja tam mogę wiedzieć? Bo to nie tak, że już ktoś kiedyś robił coś takiego na internecie i wystarczyło wygooglować. Ale hej, przecież to jest w końcu ten git content.
Lincoln Lawyer.
Ja naprawdę zaczynam wątpić, czy Mortalcio kiedykolwiek żył w Anglii. Nie, żebym oceniał, ale jakikolwiek akcent... No musiał mieć kurde styczność! Mortalcio to android, a my żyjemy w symulacji, jak nic. Ja wiem, że to jest totalnie wyrwane z kontekstu, ale uwierzcie mi, że tam się totalnie nic nie działo. Mortalcio jedzie do Subwaya, Mortalcio zamawia Subwaya, Mortalcio wraca do willi. Tak, git content.
Dobre.
Mortalcio, wpierdala.
Oni wszyscy na mnie patrzą, ale mnie to! Wiecie widzowie, tu jest dużo wulgaryzmów, ale ja sobie freestyluję, ja próbuję po prostu bawić się na razie muzyką.
Tak, jakbyście się zastanawiali, to dalej jest ten sam film i zostało nam jeszcze jakieś 18 minut czy coś w tym stylu. I tak, ja też nie rozumiem, dlaczego ten film przestał być challenge'em.
Dlatego zrobimy w tym filmiku licznik, ile razy byłem w toalecie. I teraz jest pierwszy raz. Gówniany disclaimer, kupę uważam za zdrową.
Mortalcio, sra, I guess, czy coś. Pamiętajcie widzowie, git content!
Krzysiu! YouTube! Najlepszy operator na polskim YouTubie! Krzysiu!
Tak, to dalej jest ten sam film. Ja też nie mogę uwierzyć. Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego ten film trwa ponad 20 minut.
No to ale to ty miałeś fuchę operatorka.
Ale co z tego, że miałem fuchę operatora, jak taki ze mnie operator, jak z ciebie youtuber. Znaczy...
Nie wiem kim jest, nie znam go, ale już go lubię.
Dobra, drugi posiłek dzisiejszego dnia. Jeszcze na pewno jeden przede mną.
Burger King wleciał, jakby ktoś się zastanawiał. Nie, nikt? Spoko, ja też nie.
Stary, w ogóle wody dzisiaj nie piłem, tylko samą kolę i Red Bulla i tak dalej.
No, nie możesz wody.
No tak, git content. Dziewięcioletni widzowie Mortalcia pewnie biorą z niego przykład. Na jego szczęście napoje pokroju cola, Red Bull i tak dalej są w 90% z wody, także pomijając już ten cały syf, który znajduje się w tych napojach, to nie, nie umrzesz. Jeszcze.
Zamówiliśmy kawkę w kolejnym fast foodzie.
Mortalcio wstaje o 14, też Mortalcio, pije kawę na noc. Genialne, co może pójść nie tak?
Gówno disclaimer.
Jakby kogoś obchodziło, co się wcześniej stało, to Mortalcio poszedł wypić szklankę coli, po czym poszedł w kimę, obudził się rano i poszedł srać. Tak, mnie też to bardzo interesuje. Czy to jest ten epicki git content? A tak w ogóle to kupcie moją koszulkę. <laughs>
Nie mam energii za bardzo. Ciekawe czemu. Jestem bardzo ciekawy czemu, ale nie ma tragedii. Najbardziej to miesza mi w brzuchu. Nie wiem, czy przytyłem, raczej jeszcze nie. Zobaczymy jutro. Jutro będzie gorzej.
No kto by się kurde spodziewał, że jak będzie jadł gówno, to będzie się czuł jak gówno. I to nie tak, że tłuszcz odkłada się tygodniami, czy tam miesiącami, czy coś w tym stylu, a dodatkowa waga w przeciągu kilku dni podczas takiego gównianego odżywiania się to jest w większości woda, czy coś.
Doprowadzę się do bardzo złego stanu dzisiaj, widzowie. Nie róbcie tego ogólnie, bo jest to bardzo niezdrowe, ale testuję.
Reverse psychology, nie róbcie czegoś, totalnie ludzie nie będą tego robić. I przy okazji testuję, po co? W sensie nikt nie prosił? Dosłownie nikt nigdy nie wstał rano i nie zapytał się, czy Mortalcio przypadkiem nie mógłby przetestować akurat tego challenge'u, bo mam taką wewnętrzną potrzebę, żeby taki film zobaczyć. Powiedział nikt nigdy.
KFC.
To miał być żart, w sensie, bo to jest jingle z, wiecie, z McDonalda, haha, ha, śmieszne, top 3 śmieszne rzeczy od Mortalcia.
Jest godzina. A ja nie mogę spać, jakoś źle się czuję. Nie będę gadał głośno, bo Wika obok mnie śpi. Niedobrze mi. Jedyne, co mogę pić, to to.
Ciekawe dlaczego nie może spać. Niech zgadnę, może dlatego, że w coli jest dosłownie kofeina. Imagine, żeby wpaść na taki genialny pomysł, jak na przykład kupienie napoju słodkiego, który nie ma żadnej kofeiny, żeby pójść w kimę. Wytyfy? Przecież to idiotyczne! A tak w ogóle dla osób, których totalnie to nie obchodzi, to było jakieś mycie psa i w sumie jedzenie tego jedzenia i w sumie to było na tyle. Ja nie wiem, nie rozumiem tego filmu. Jak to jest, że 90% tego filmu to jest jakiś casualowy vlog, gdzie 10% to jest dosłownie ten challenge i ludzie to oglądają, nie czaję.
Dobra, jaki masz kolor siku?
Fest żółty.
Fuj. I mean, ludzie zazwyczaj taki challenge robią pod okiem lekarza, a to widzę, że jest totalnie po prostu zrobione dla jaj, bo tak. I to nie tak, że coś może się komuś stać, ale totalnie nic mi do tego, ja tylko robię content na internet, także chuj w dupę.
To jest miejsce, jak patrzysz tak, czujesz, jakbyś był w Ameryce.
Trochę tak można powiedzieć o każdym cywilizowanym państwie zachodniego świata, ale co ja tam mogę wiedzieć?
Czuję się okropnie. Wszystko mnie boli.
Tak, widzowie, git content, nie róbcie tego w domu. Podziękujcie wszyscy Mortalciowi, że pokazał nam, jakie są skutki wpierdalania fast foodu przez 3 dni. No, także Mortalcio tutaj sobie wpierdzielił ostatni posiłek fast foodowy, po czym wstał rano i zaczął spekulować na temat tego, dlaczego w jakiś dany sposób się czuł. A co z tego wynikło? Absolutnie kurde nic, bo to nie tak, że Mortalcio jest wykwalifikowany w jakikolwiek sposób, żeby przekazać widzom, dlaczego akurat w taki sposób się czuł i czym to może być spowodowane. Także ogólny przekaz jego spekulacji wygląda mniej więcej w taki sposób. Nie jedźcie śmieciowego jedzenia i pijcie wodę. Wow, Captain Obvious. Dziękuję, Mortalcio, zmieniłeś moje życie.
Wy tego nie próbujcie, bo to jest, no tak jak mówię, niezdrowe, nieprzyjemne, ale ja po prostu chciałem spróbować, więc macie.
Bo ja, w przeciwieństwie do was, jestem wykwalifikowanym influencerem i mogę robić z moim ciałem, co mi się tylko żywnie podoba. I to nie tak, że moi 9-letni widzowie mogą, ale nie muszą brać ze mnie przykładu. Tak, git content. Także to było na tyle, moje kuraki. Wiem, że długo nie było odcinków, ale uwierzcie, że mam całkiem dużo pracy na kurniku i ktoś musi to wszystko ogarnąć. Czego się nauczyliśmy w dzisiejszym odcinku? Prawdopodobnie tego, że Mortalcio niczego się nie nauczył po poprzednim filmie i zrobił dokładnie to, co wcześniej, oczekując innych rezultatów. Definicja szaleństwa. Brzmi dobrze. A, no i nauczyliśmy się jeszcze, żebyście pili wodę i nie jedli fast foodów. Tak, Captain Obvious, numer 2. Dobra, także to było na tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w kuper. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, jeżeli podoba wam się tego typu content. Możecie też wejść na Discorda, możecie mnie odwiedzić na Instagramie. I to było na tyle ode mnie. Do następnego. Koko!
Premium, premium, tak bardzo jest premium. Masz w sobie swag, masz Gucci bag, na dworze znów Jordana grasz. Trudno mieć tu wartości, chyba cię to nie złości.